kobietę, kobiety, także słuchaj uważnie, bo to Ci się może przydać i nagrywam ten live dosyć wcześnie rano, u mnie jest prawie 9:40. Jak mnie dobrze słychać, dajcie znać, ci co nie śpią, bo pewnie większość śpi. Okej, co to są za błędy? Przede wszystkim musisz zwrócić uwagę na to, że często kobieta na początku nie powie ci całej prawdy, nie powie ci, dlaczego się rozstała z byłym facetem, tylko będzie mataczyć, będzie ukrywać pewne tutaj ważne informacje i to się sprawdza. Poznałeś dziewczynę, starasz się po pocałunku drążyć temat, byłaś z kimś ostatnio, a ona, no spotykałam się z takim Adrianem czy Pawłem, ale wiesz, on był dla mnie niedobry. I ty sobie myślisz, trzeba ją pocieszyć, o taką kobietę trzeba zadbać. Albo i mówisz, to ja o ciebie zadbam, tak? I zamiast tak naprawdę podejść tak racjonalnie do tej znajomości, że faktycznie to też mogła być jej wina, dlaczego się rozstała ostatnio, to ty próbujesz dbać o tą kobietę, próbujesz ją traktować, jakby to by była absolutnie najbardziej wyjątkowa kobieta, na którą trafiłeś, no i potem się dziwisz, że parę tygodni takiego spotykania, a ona nagle się robi niestabilna, tak? Nagle ci mówi, że ona przestała czuć to, co czuła. <laughs> Na początku pragnęła tego, żebyś się do niej przytulał, pragnęła uczucia, pocałunków i nagle jakby się totalnie zmieniła. Stała chłodna. To jest właśnie częsty przypadek, gdzie kobieta, która wychodzi z dłuższej relacji, trafia na faceta, który sobie pomyślał, trafiłem na loterii, taka piękna dziewczyna, rozstała się, to jest moja szansa życiowa, a tu się okazuje, że to wcale nie jest taki łatwy przypadek, żeby z tą kobietą być, bo ona tak naprawdę jeszcze myśli o poprzednim związku, o poprzedniej relacji, nie jest gotowa, żeby się zakochać i z tego już sobie sprawy nie zdajesz. Dlatego często w głupi sposób inwestujesz swój czas, swoje zasoby energetyczne i jeszcze wierzysz dziewczynie w to, co ona ci mówi, że ona się rozstała przez tego byłego faceta. Może tak być, może faktycznie miała męża alkoholika, może miała faceta, który, wiesz, miał jakieś tam problemy psychiczne. Okej, ale mogę się założyć, że w większości przypadków kobieta i tak ci nie poda prawdziwej przyczyny i raczej na to nie licz. A skoro miała 3-4 facetów, którzy ją zostawiali w przeciągu całego życia, no to coś tutaj nie gra, nie? Coś tutaj nie gra, bo raczej jak rozmawiam z facetami, to większość facetów chce mieć spokój, chce mieć kobietę jedną, seks, chce mieć ugotowane, posprzątane, chce po prostu doświadczać życia.
W sensie pozytywnym, tak? A nie chcą się przecież też faceci cały czas rozstawać, szukać nowej kobiety, więc raczej wydaje mi się, że trzeba takie historie dokładnie zbadać, zanim po prostu otworzysz serce przed dziewczyną, której nie znasz. A jest to dla ciebie obca kobieta. Mimo wszystko, jak znasz kobietę tylko parę tygodni, to nie jest kobieta, którą znasz całe życie, 5 lat, więc nie wierz we wszystko to, co ona ci mówi, bo często dużo z tego to tylko może być fałszywy obraz tej dziewczyny, który ona chce ci przekazać ze względu na to, że właśnie chce być postrzegana w lepszy sposób niż oczywiście była postrzegana wtedy, gdyby ci wyjawiła prawdę. O, na przykład nieraz kobiety nie mówią na pierwszych spotkaniach, że mają dzieci. No bo po co? Po co ten facet ma to wiedzieć? Niech inwestuje w nie swoje geny potem i niech będzie szczęśliwy. Okej. Dlaczego jeszcze macie problemy z kobietami? Ja myślę, że problem z kobietami głównie występuje wtedy, kiedy ty szukasz związku miłości. Jak nie szukasz związku miłości, tylko się nastawiasz na zabawę, na seks, na luźne relacje, nie nastawiasz się, że to będzie związek, po prostu jest łatwiej, tak? Po prostu jest łatwiej i te kobiety same się znajdują, te, które są bardziej dla ciebie odpowiednie. Jak ty się momentalnie nastawiasz na związek, na miłość, na to, żeby to była twoja dziewczyna do końca życia, to popełniasz katastrofalne błędy mentalne, tak? Po prostu zbyt dużo inwestujesz psychicznie w te znajomości, nastawiasz się na konkretne efekty, a jak dziewczyna się nagle okazuje, że z kimś się tam spotyka, to dostajesz po prostu tutaj wstrząsu nerwowego, popadasz w doła, przejmujesz się, bo oczywiście ona nie spełniła twoich oczekiwań. Także nie nastawiaj się na to, że każda dziewczyna, którą poznajesz, to będzie twoja dziewczyna. Po prostu powiedz sobie, to będzie na razie moja koleżanka, sprawdzimy ją, zobaczymy, pokorzystam z życia, a co dalej, czas pokaże. I to jest według mnie lepsze podejście niż takie męczenie kobiet o związki, a często w naszej kulturze po prostu, no widzisz, jak to wygląda, no praktycznie co drugi facet jest z kobietą, która nie jest jego miłością życia, po prostu mu się przytrafiła, a potem został wmanewrowany w dłuższy związek, z którego już nie potrafi wyjść, bo wyrobił sobie odpowiednie nawyki, mieszkają razem. A oczywiście, żeby zakończyć związek z kobietą, która ci się nie podoba, no to trzeba mieć jaja, trzeba mieć dużo samozaparcia, odwagi, a nie każdy też ma tego typu cechy charakteru. Łapeczki do góry, jak się podoba to wszystko, co mówię, i za chwilę podam Ci jeszcze trzecią rzecz, na którą powinieneś zawsze uważać z kobietami, ale przypominam, że do czwartku, do północy pakiet 15 kursów, 74% taniej, warto sobie to pobrać, komplet wiedzy.
Jak skutecznie uwodzić kobiety, prowadzić znajomości, rozwijać te znajomości z kobietami, jak doprowadzać kobiety do orgazmu i nie tylko. Zobacz sobie koniecznie, bo niestety, ale w czwartek o północy kasuję tą stronę ostatecznie i te materiały będą kosztować dużo, dużo więcej, tak? Promocja.uwodzeniewdzień.pl. I teraz trzecia cecha kobiet, która powoduje, że no ty tracisz czas. To jest skupianie się na kobietach typowo toksycznych. Czyli jeśli widzisz, że kobieta no już na początku no nie jest dla ciebie, bo ty już nawet szukasz tej dłuższej relacji, ale ona imprezuje. Ona ma koleżanki, które piją dużo alkoholu. To po co ty się pchasz w relację z taką dziewczyną? I często tego nie rozumiem, bo nieraz mam konsultacje o, na przykład ostatnio do mnie chłopak dzwonił, poznałem fajną dziewczynę w internecie, analizujemy cały temat, się okazuje, że dziewczyna typu DDA, alkohol w dzieciństwie, przemoc, bita przez ojca, uciekła od ojca dopiero jak miała 16 lat. Więc już widać po prostu, że będą problemy w związku z tą kobietą, a ten chłopak mi mówi, że on i tak chce ją zdobyć. Ja mu tłumaczę, że lepiej być samemu, niż być w kiepskim związku. Więc jeśli ty widzisz po prostu, że kobieta ma jakieś wady, o których ja mówię, to czasami warto sobie dać spokój, niż wchodzić w tego typu relacje. Dlaczego? Bo potem dużo bardziej kosztowne jest wyjście z tej relacji, niż jej rozpoczęcie. Naprawdę. Mam mnóstwo osób po toksycznych związkach, po rozwodach, na konsultacjach, na szkoleniach i nawet nie wiesz, ile wysiłku trzeba włożyć, psychicznego, mentalnego, żeby wyjść na prostą, żeby odbudować swoją pewność siebie, poczucie wartości, no i samoocenę po takiej relacji. Także lepiej na początku odpuścić, jak widzisz, że ona cię uzależnia, jest niestabilna. Właściwie widać, że kobieta ma jakieś jazdy, tak? Na jakiej podstawie ty możesz stwierdzić, że ona ma jazdy? No, przykładowo dziewczyna tu się z tobą spotyka, całuje się, a potem nie odpisuje przez tydzień czasu. Widać, że coś nie tak, że nie była nieszczera, może się zabawiła twoim kosztem. No, słuchaj, na przykład spotkałeś się z nią, zaprosiłeś ją do siebie, całowaliście się, spotykasz się z nią, a potem ją widzisz z jakimś innym kolesiem, jak idzie za rękę po ulicy, no to widzisz, że coś nie tak. Nie potrafi kobieta pokazywać uczuć, przytulać się nie chce, nie chce po prostu być wrażliwa wobec ciebie, jest chłodna, zdystansowana, nie zrobię ci śniadania, sam sobie zrób. Jak widzisz takie cechy, to już daje do myślenia, to już powinieneś sobie pomyśleć, kurczę, ten Krzysiek z YouTube'a miał rację, ten Krzysiek z tego YouTube'a miał rację, nie? Ale wiesz, to nie chodzi o to, żebym ja miał rację, tylko żebyś ty sobie właściwie poukładał życie, bo jak się wplączesz w toksyczny schemat znajomości, A to naprawdę uzależnia, tak? Rozkosz, przyjemność, taki wysoki high emocjonalny na początku, a potem odrzucenie, krytyka, chłód, ból, cierpienie. To niesamowicie uzależnia. Tym bardziej jak jesteś wysoko wrażliwy, po prostu będziesz się zakochiwał. Zakochiwał w toksyczny sposób, raczej uzależniał, tak? To jest to właściwe słowo. Będziesz się uzależniał od kobiety, która i tak cię sprowadzi na manowce. Weź to pod uwagę. <laughs> Podejście jak przy zakupie używanego samochodu. Chłodna głowa, John Smith. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Nie podniecaj się, że piękna dziewczyna, że atrakcyjna. Często piękne, atrakcyjne kobiety też miewają za sobą w życiu smutne historie i ty nawet nie wiesz, co to może być. Ja kiedyś słyszałem historię kolegi, poznał dziewczynę 10 na 10. Uwierz mi, bajka. Czarne włosy, już nie będę opisywał, jak wygląda dziesiątka. Dla każdego może też troszkę inaczej, ale no przepiękna dziewczyna. I wyobraź sobie, że ta kobieta miała za sobą traumatyczną historię. Co to była za historia? To było to, że po prostu swego czasu, to było tam chyba 9 lat temu, zaszła w ciążę na imprezie i po prostu dokonała tam aborcji. No i co? I widzisz, i spotykasz się z taką kobietą i ona ci już mówi coś takiego, to ci się odechciewa czegokolwiek, tak? Bo widzisz, co to jest za kobieta. Gdyby z tobą była w ciąży, zrobiłaby to samo? No powiedz mi, że jest to coś, co nie wzbudzałoby twoich obaw, to stwierdzę, że z tobą też jest coś nie tak, bo jednak każdy normalny facet, jeśli już tam jego dziewczyna jest w ciąży, czy kobieta, to raczej chce tego dziecka, tak? To już raczej się cieszysz, że będziesz miał potomka, o ile nie jesteś jakimś psychopatą. No i taka sytuacja się, uwierz mi, wydarzyła. Albo inne przykłady, atrakcyjna dziewczyna, też można powiedzieć, już nie będę mówił, czy dziewiątka, czy dziesiątka, no przepiękna, a się okazało, że po prostu ma traumę z dzieciństwa. Jej jakiś tam wujek ją molestował, tak? I jest totalnie zamknięta, obrzydzona co do seksu. Takie sytuacje się zdarzają. I teraz tak, ty widzisz tą dziewczynę na ulicy, sobie myślisz, że ona jest taka idealna, piękna, a ty nawet nie wiesz, jaka historia życiowa się za nią ciągnie, dlatego uczulam, nie podniecaj się na punkcie dziewczyny i urody, tego jaka jest piękna, ale zwróć też uwagę na jej osobowość, charakter, na to, czy ma dobre serce, czy potrafi być partnerką w relacji, czy ci pomoże w życiu, czy po prostu będzie zawsze obojętna na to, żeby ci pomóc, czy będzie egoistką, czy będzie ci mówić, sam sobie umyj te naczynia, sam sobie posprzątaj, Sam sobie ugotuj obiad. Słuchaj, to są takie banały, ale jak z kimś się będziesz spotykał przez całe życie, albo 5 lat, albo 10 lat, to docenisz moje słowa i przejrzysz tak naprawdę na oczy. A jak potrzebujesz więcej wiedzy, żeby poznawać takie kobiety, żeby układać kobiety pod siebie w relacji, polecam pakiet 15 kursów, 74% taniej do czwartku do północy. Pod spodem masz linki, korzystaj, bo to działa. Promocja.uwodzeniewdzień.pl. Raz na zawsze pozbądź się swoich problemów z kobietami i zobacz, jak tego dokonać. Mistrz Emocji, Generator Emocji i inne fenomenalne materiały, takie jak też tutaj Impuls Negatywnych Emocji. Zobacz sobie, co dla Ciebie przygotowałem. Normalnie te kursy kosztowały dużo, dużo więcej. Do czwartku ostatni raz taka promocja, 74% taniej za wszystko, jak za darmo, ponad 120 godzin wiedzy. Witam Cię, Tomku, witam, witam. Także pamiętajcie o tym, chłodna głowa. Chłodna głowa przy kobietach, bo jak nie ma chłodnej głowy, no to oczywiście będziesz potem się zastanawiał, dlaczego nie wyszło, dlaczego się nie udało, dlaczego ta kobieta tak naprawdę jest taka niedobra, zła, a ty widziałeś pewne symptomy na początku, tylko te symptomy, sygnały ostrzegawcze zignorowałeś. No i w rzeczywistości to doprowadziło do sytuacji, że się jeszcze bardziej zakochałeś. A często pamiętaj, że kobiety potrafią cię upoić tym, jakie są atrakcyjne, jak jest z nimi dobrze i ty się zapominasz po prostu, zapominasz się. Nieraz to widzę na konsultacjach, jak facet miał tam problemy z dziewczyną, już ma problemy z dziewczyną, bo dopiero zaczął się z nią spotykać i ja mu tłumaczę, że to nie ma sensu, bo ona w ogóle nie odpisuje, nie inwestuje, nie chce nic z nim, co z tego, że się spotykałem, jak jest seks, jak nawet nie widać po niej tendencji do tego, żeby inwestowała, a on się i tak upiera, że to jest fajna dziewczyna i wszystko będzie dobrze, chociaż ja widzę, że nie będzie. Także może masz takie też problemy, jeśli tak, napisz do mnie, to ci pomogę. No i pisz na maila frywolny@uwodzeniewdzień.pl. A może chcesz na szkolenie do mnie przyjechać, chcesz, żebym ci pomógł naprawić twoje życie, odbudować pewność siebie po toksycznym związku, to ci się może przydać, bo prowadzę takie szkolenia w Krakowie i krok po kroku uczę facetów, jak uwodzić kobiety na ulicy, jak rozwijać znajomości z kobietami, jak powodować, żeby te kobiety się zakochiwały, angażowały. Cała ta wiedza jest dostępna, także możesz do mnie napisać, jeśli masz takie problemy i dzięki temu zmienisz swoje życie, poznasz piękną dziewczynę, z którą ci będzie dobrze. Pisz na maila frywolny@uwodzeniewdzień.pl.
<laughs> Jednym słowem, widzisz Porsche 911, a jak otwierasz klapę z tyłu, to Fiat 126P. No, porównania masz dobre. Także warto sobie z tego zdawać sprawę, że niekoniecznie to, co piękne, będzie dla ciebie dobre. I czasami widzę taką tendencję, że niektórym lepiej się wiedzie w związku, jak poznają taką przeciętną dziewczynę, no trochę wyżej niż przeciętnie wyglądającą, ale fajną z charakteru, ale życzliwą, tak? Ale dziewczynę z dobrym sercem. Bo czasami te atrakcyjne kobiety, te takie top, one mają tak popieprzone w głowie od tego zainteresowania facetów, od tego podrywu, że już same nie wiedzą, czego chcą tak naprawdę, tak? Same nie wiedzą, z kim się wiązać. Zauważ taką tendencję. Co tam u was? Co robicie o tej porze? Za granicą ciężko utrzymać związek. Mi po tygodniu się rozpadł, a wyjechałem, żeby zapewnić lepszy byt. Oczywiście, Damian, związki na odległość nie mają sensu. Jakbyś mnie słuchał, to byś wiedział, o co chodzi. Generalnie, jak jesteś zmuszony być za granicą, to możesz spróbować moich metod mistrza emocji, generatora emocji, żeby podtrzymać te uczucia w dziewczynie. Pod spodem masz linki do czwartku na promocji, także możesz sobie zobaczyć, ale ja bym po prostu unikał tak naprawdę takiej relacji na odległość, bo ty kobietę musisz mieć przy sobie. Regularny seks, orgazm podnosi poziom oksytocyny, kobieta jest ciepła, wrażliwa w stosunku do ciebie, a jeśli nie ma tego regularnego współżycia, kontaktu, po prostu coś pomiędzy wami pęka i niestety ciężko jest potem to uchronić przed rozpadem, także weźcie to pod uwagę. No, w przyszłym tygodniu premiera najnowszego materiału, z którego jestem wyjątkowo dumny. Jak pisać interesująco do kobiet w zabawny sposób 3.0. Kurs prawie gotowy, jeszcze muszę dograć parę odcinków, ale powiem Ci, że się szykuje bomba. Jak podrywasz dziewczyny w internecie, wysyłasz do nich dużo wiadomości, to jak sobie obejrzysz ten materiał, to będziesz w szoku. Ja się z taką spotykałem, kiedy ona coś chciała, to wszystko ok, a jak ja coś chciałem robić, to nie i kręciła nosem. I właśnie to jest manipulacja też, tak? Jeśli kobieta od ciebie wyciąga dużo, a potem sama ci odmawia, to właśnie ty inwestujesz wtedy, a ona nie inwestuje, więc ty się stajesz stroną bardziej zależną uczuciowo, emocjonalnie. No i oczywiście kobieta to wykorzystuje potem, te bardziej narcystyczne kobiety, nawet w takim sensie, gdzie opowiadałem wam ostatnio, tak, że chłop przepisał mieszkanie na kobietę, <laughs> która zamieszkała u niego, bo niby jakoś tam chciał się uchronić przed podatkiem. Nie wiem, o co chodziło, zaufał kobiecie i oczywiście tak zaufał, że stracił mieszkanie.
<clears throat> Jak jesteś w delegacji, zjeżdżasz na tydzień, to też jest za mało. Tak naprawdę co najmniej 3 razy w tygodniu powinieneś się widzieć z dziewczyną, z którą jesteś w dłuższej relacji. Oczywiście na początku zawsze jak się rozwija związek, to tych spotkań jest mniej, ale wraz z upływem czasu, no to tak powiedziałbym, że te 2-3 spotkania tygodniowo to jest tak odpowiednio. Co najmniej, tak? Co najmniej 2-3. Siema, laska dała mi insta, była podekscytowana, rozmowa, trochę flirtu, napisać pierwszy raz, proponowałem wypad. I właśnie ty nie myśl o wypadzie, tylko postaraj się teraz znowu poprzez pisanie zaciekawić tą dziewczynę, nakręcić, tak? To jest dłuższy proces, to zajmuje więcej czasu, ale potem dużo łatwiej spotkanie z tą dziewczyną umówić. Większość facetów robi tak, że chce od razu dziewczynie napisać, widzimy się jutro, a kiedy to jest nowo poznana dziewczyna, ona jeszcze na to nie jest gotowa, brakuje jej tutaj emocji, żeby podjąć taką decyzję, także warto zafundować jej troszkę więcej tutaj pisania, rozmowy, która ją zaciekawi. Jak to zrobić, to już Wam opowiadałem nieraz, albo możesz zajrzeć do materiałów, które masz pod spodem, żeby poprawić swoje umiejętności. Czy chłopak zawsze musi prowadzić? Mateusz, a jak sobie to wyobrażasz, że siedzisz z dziewczyną i cię łapie i cię całuje i cię rozbiera i ci dyktuje warunki? No, raczej nie bardzo, tak się nigdy nie stanie. Czasami zdarzają się sytuacje, raz miałem sytuację, podszedłem do dziewczyny na ulicy, podziękowała mi za podejście, powiedziała, że idzie do pracy, do banku, zanieść jakieś tam dokumenty i że mnie zaprasza na kawę, ale to mi się zdarzyło parę razy w życiu coś takiego, więc większość kobiet raczej liczy na to, że ty będziesz proponował, zapraszał, ale wtedy, kiedy będzie to oczywiste z kontekstu rozmowy, sytuacji, wzbudzisz w was odpowiedni pociąg, no to wtedy kobieta sama chce. Ale jak nie ma tej emocji w rozmowie, jesteś taki trochę zbyt poważny, logiczny, no to ona się nie zgodzi, bo nie widzi sensu, bo widzi, że jest nudno teraz, więc na spotkaniu będzie pewnie tak samo, więc dlaczego ona się powinna z tobą spotykać? Także to jest częsty problem, który macie. No oczywiście, że na razie warto samemu napisać, ale jeszcze lepiej było od niej telefon wyciągnąć, a nie bawić się w jakieś Instagramy i pisanie wiadomości. Na przykład można spróbować metody, mam do Ciebie pilną sprawę, taką bardziej zawodową, napisz mi swój numer telefonu, to zadzwonię. Zaciekaw ją po prostu, tak? Bądź nieszablonowy, kreatywny, to często też sprawi, że kobieta będzie myślała o tym, co ty masz jej do zaoferowania i ten numer dostaniesz.
Dobrze mnie słychać w ogóle? Bo nie mam mikrofonu podpiętego. Bateria mi padała w telefonie i musiałem sobie podłączyć tutaj na doładowaniu w samochodzie. Czy w związku jest nuda? To zależy, jaką kobietę wybierzesz do związku. Jeśli wybierasz przypadkową, nie jesteście dopasowani, no to będzie nuda, tak? Ale jak wybierzesz kobietę, która jest dla ciebie wyjątkowa, ty dla niej, no to będzie ciekawie. To jest kwestia... Bywało lepiej. Maciek, no powiedz mi, czy dobrze słychać, a nie czy bywało lepiej, bo ja nie wiem, czy ja tutaj dobrze się produkuję, czy nie. Więc wybieraj do związku zawsze kobiety, z którymi jest ci wyjątkowo, a nie przypadkowe takie, na które trafiłeś, bo innej sobie nie potrafiłeś poznać. To jest jakby rzecz tutaj podstawowa, o której zapominacie. A poza tym, jak jest nuda w związku, to też możesz trochę popróbować tymi negatywnymi emocjami dziewczynę ponakręcać. Napisać jej na przykład, dzisiaj się nie zobaczymy, ona się potem zacznie martwić, dlaczego, zacznie się nakręcać. Ja olałem pisanie, a prześwietliłem w rozmowie z kobietą dobrze, że tak zrobiłem, bo w sercu tej kobiety jest tylko pieniądz, żądza, także omijać to szerokim łukiem. No właśnie, jak widzisz, że kobieta jest bardzo tak materialnie, roszczeniowo nastawiona do życia, a to często widać po tym, jak traktuje swoich poprzednich partnerów, przykładowo dzwoni do swojego byłego i się wykłóca o alimenty, no to ty widzisz, co cię czeka. Nie myśl sobie, że to tylko on tak ma, tylko jeśli kobieta ma takie roszczeniowe podejście, krzykiem pretensjonalne, sama nie pracuje, jest leniwa, no to widzisz, co to jest za dziewczyna. Czasami, mówię, warto mieć kobietę, która może nie jest 10 na 10, ale jest pracowita, chce zarabiać, chce się rozwijać, jest w porządku. Jest dużo kobiet, które po prostu chcą sobie ułożyć życie tylko dlatego, że są piękne, kosztem pieniędzy faceta. I to widzę niejednokrotnie na wielu konsultacjach, jak się faceci złapali na widok pięknej dupy, a potem za to płacą, już nie tylko pieniędzmi, ale też emocjonalnie, uczuciowo, bo dziewczyna ich zdradziła, tak? To już wam nieraz tłumaczyłem, z czego to wynika. Także musicie uważać, chłopaki. Też warto ten kanał podesłać koledze, który sobie nie radzi z kobietami, któremu nie wychodzi. Na pewno sporo mu wyjaśnię, jeśli będzie oglądał materiały regularnie. Sztuka być w szczęśliwym związku. Właśnie, Andrzej, o to chodzi. Tutaj nieraz się znajdzie taki mądrala, który pisze, czy wy jesteście w ogóle w związkach. Nie sztuka jest być w ogóle w związku, tylko sztuka jest być w związku, gdzie czujesz się szczęśliwie.
Siema, siema PM. Co jeśli dziewczyna jest masażystką i masuje facetów, tym bardziej wiedząc, że jej fantazją jest seks z klientem? No nic. Musisz ją rozkochać. Jak ją rozkochasz, to nie będzie myślała o klientach, ale żeby ją rozkochać, to musisz spełniać jej fantazję. Zauważyłem, że jak kobieta się zakochuje, jest to kobieta, która jest normalna, w sensie stabilna psychicznie, to jakby jak ona się skoncentruje na jednym facecie, to część kobiet jakby już w ogóle nie czuje zachęty do flirtu z innymi facetami, tylko ona musi być szczerze zakochana. Jak do tego doprowadzić? Omawiałem to w kursie Jak usłyszeć kocham Cię od dziewczyny. Masz go też na promocji do czwartku do północy, korzystaj. No i cały pakiet wiedzy, 15 kursów, 74% taniej do czwartku do północy, korzystaj, bo to Ci zmieni życie. Ostatni raz takie ceny na te materiały. Warto wziąć tą wiedzę za ułamek ceny i korzystać z tego, ile Ci dadzą te metody. Promocja.uwodzeniewdzień.pl. No właśnie, ta dziewczyna nie jest szczerze zakochana, dlatego jak nie jest szczerze zakochana, jest nieszczęśliwa, no to kobieta będzie szukać seksu z różnymi facetami, no tak to wygląda. I nie ma co za to ją obwiniać, wiesz, krytykować po prostu, ona szuka swojego miejsca w życiu. No w dużym stopniu możesz się zmienić, jak przyjedziesz do mnie na szkolenie praktyczne, bo wtedy cię uczę wszystkiego od podstaw, jak podchodzić do kobiet na ulicy, jak z nimi rozmawiać, jak się umawiać. Także jeśli chcesz się tego nauczyć, a miejsca się wypełniają powoli na ten rok, no to zapraszam do kontaktu, pisz na maila, zmień swoje życie, naucz się poznawać kobiety na ulicy, będziesz miał piękną dziewczynę, dziewczynę w swoim życiu, sam zobaczysz, jak to działa. Pisz na maila frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Ja uciekam, bo się i tak rozgadałem, miało być krócej. Prawdziwa miłość to ta, która budzi duszę, pcha cię ku lepszemu. Oczywiście, że prawdziwy, dobry związek cię rozwija w pozytywnym sensie, a zły związek cię po prostu niszczy. Czujesz się wypalony, w depresji i teraz zastanów się, w jakim ty związku jesteś i będziesz miał odpowiedź na pytanie, czy warto odejść od kobiety, czy warto z nią zostać. Dobry związek cię rozwija, powoduje, że czujesz się lepiej, kwitniesz, rozwijasz się, masz wyższą samoocenę, czujesz się zadowolony. Czy być może w drugą stronę. Depresja, smutek, niska samoocena, kobieta cię wyśmiewa, zdradza, gardzi tobą, tak? W jakiej sytuacji życia się znalazłeś, w jakim kontekście życiowym się znalazłeś? Przemyśl sobie. Ja uciekam, kolejny live, myślę, zobaczymy. Po 12 albo 15. Do zobaczenia, cześć.